Cześć kochani, w dniu dzisiejszym chciałem Wam pokazać mały unboxing łódki zanętowej Actor Plus. W komplecie otrzymasz naklejkę, ważne informacje odnośnie użytkowania baterii oraz kalibracji pilota w wersji podstawowej, informacje, jak postępować z bateriami oraz zawartość łódki. Jeżeli będziesz szukał ładowarki, ona znajduje się tutaj, w takim białym pudełeczku. Pamiętaj, aby po otrzymaniu łódki dokładnie ją obejrzeć. Różnie to z kurierami bywa. Zwróć uwagę, czy nie ma pęknięć, zarysowań i tym podobnych. Rączka w łódce jest odpinana, więc sprawdź zawartość układu. Pokrywka na P V-ki. Konektor U S B, bardzo przydatna rzecz do użycia Twojej baterii jako powerbanka na zasiadce. Kabel do ładowania pilota i echosondy. Pilot zdalnego sterowania dla wersji Basic, czyli podstawowej. Jeżeli kupiłeś wersję G P S, otrzymasz takiego pilota. Jeżeli kupiłeś wersję Sonar, otrzymasz takiego pilota z uchwytem do echosondy. Lub jeżeli kupiłeś wersję Pro, otrzymasz takiego pilota z uchwytem do echosondy.
W komplecie znajduje się także ręcznik, aby wycierać swoją łódkę po zasiadce. Przejdźmy teraz do baterii. Bateria znajduje się pod tą pokrywą. Spójrzcie, bateria jest zabezpieczona takim rzepem, który do ładowania należy odpiąć i za tego klipsa wyciągnąć baterię na zewnątrz. Najważniejszą rzeczą po otrzymaniu łódki jest naładowanie właśnie baterii. A więc rozpakuj ładowarkę, podłącz ją do prądu i podłącz baterię. Dioda na ładowarce zmieni kolor na czerwony i będzie tak aż do momentu, kiedy Twoja bateria nie zostanie naładowana. Wtedy ten kolor zmieni się na zielony. Może to trwać nawet do dziesięciu godzin. Po naładowaniu baterii umieść ją z powrotem w komorze łódki. Zepnij pasek oraz podłącz baterię tą białą wtyczką. Następnie zamknij komorę i włącz łódkę. Wskaźnik baterii pokazuje stan naładowania. Nie sugeruj się nim podczas postoju łódki. Stan baterii należy sprawdzać podczas ruchu silnika. Pilot w wersji podstawowej włączamy tym przyciskiem. Ilość piknięć w pilocie oznacza stan jego naładowania. Maksymalnie są to cztery piknięcia. Każde piknięcie to dwadzieścia pięć procent pojemności baterii. Aby sprawdzić stan naładowania baterii, należy wychylić joystick do przodu, aż załączy się tryb auto. Piknięcie oznacza załączenie trybu auto. Następnie możesz sprawdzić stan naładowania baterii. Pamiętaj, że jeżeli pływasz łódką i Twoja przednia lampa zaczyna mrugać, oznacza to, że bateria jest już rozładowana. Należy wrócić do brzegu i naładować ją do pełna. Co musisz zrobić, aby użytkować łódkę na zasiadce? Najważniejszą rzeczą jest kalibracja kompasu, ponieważ wszystkie nasze łódki są wyposażone w kompas, który daje możliwość płynięcia łódki na wprost, bez konieczności korygowania kursu. Aby to zrobić, postaw łódkę na wodzie i przytrzymaj przez trzy sekundy ten przycisk. Łódka zacznie kręcić się kilka razy wokół własnej osi, mrugają także światła obrysowe i ta operacja będzie trwała maksymalnie dziesięć sekund.
Kalibracja została zakończona, łódka jest gotowa do użytku. OK. Łódka posiada jedną komorę o pojemności trzech kilogramów, która dzielona jest za pośrednictwem takiej przegródki. Przegródkę możesz w każdej chwili zdemontować, jeżeli jej nie potrzebujesz. Pokażę Ci teraz, jak otwierać komory. Tak otwiera się komory pojedynczo, bądź możesz otwierać je także i zamykać dwie naraz, poprzez dłuższe przytrzymanie przycisków. Prawy przycisk zamyka dwie komory, lewy przycisk otwiera dwie komory. Łódka wyposażona jest także w uchwyt hakowy. Uchwyt hakowy znajduje się w tylnej części łódki, służy do wywozu zestawu. Otwierasz go używając tego przycisku. Pokażę Ci także fajną sztuczkę, jak zgasić światło obrysowe, jeżeli nie chcesz, aby inni widzieli, gdzie w nocy wywozisz. To bardzo ważne. Pamiętaj, że Twoje kulki nie kosztują mało. Użyj zatem przycisku funkcyjnego oraz przycisku lampki. Spójrz, wszystkie światła zostały w tej chwili wyłączone, więc pływasz w trybie incognito. Lub załącz je ponownie właśnie w taki sposób. Aby używać przedniej lampki, po prostu naciśnij przycisk lampki. Tylnie światła podczas płynięcia na wprost będą cały czas mrugać. W momencie załączenia autotrybu, czyli po przytrzymaniu pięciu sekund joysticka do przodu, Twoja łódka będzie płynęła na wprost przez sześćdziesiąt sekund. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz nią skręcać i widzisz także, w którą stronę skręca, ponieważ łódka jest wyposażona w kierunkowskazy. Aby zatrzymać Twoje płynięcie, w każdej chwili wycofaj joystick do tyłu. Pamiętaj, że wszystkie nasze łódki wyposażone są w kompas. Oznacza to, że wszelkie próby na sucho nie do końca mają sens. Dlaczego? Ponieważ łódka, chcąc utrzymać się w kursie, próbuje płynąć prosto. Niestety nie może, ponieważ stoi na stole. Spójrz, jak to działa. Włączamy w łódce autotryb, czyli poprzez pięciosekundowe przytrzymanie joysticka do góry. Zobaczcie, jak działa kompas. Obracając łódkę, w każdej pozycji silniki będą pracować inaczej. Nie denerwuj się tym, to normalne. Pamiętaj, łódka służy do pływania, a nie do testów na kanapie.
Pamiętaj, że kalibracja to bardzo ważna funkcja. Należy ją wykonywać po każdym włączeniu łódki. Jeżeli tego nie zrobisz, łódka może mieć problemy z utrzymaniem kursu bądź pływaniem zygzakiem. Pokażę Wam jeszcze, jak naładować pilota we wszystkich wersjach dla łódki Actor Plus, czyli użyj kabla, który dostałeś w komplecie, zaopatrz się w ładowarkę pięć wolt jeden amper i po prostu podłącz pilota w ten sposób do ładowania. Podczas ładowania ta dioda będzie mrugała. Jeżeli pilot będzie już naładowany, ta dioda po prostu zacznie palić się cały czas. Jeżeli chodzi o wersję z G P S-em, sytuacja jest bardzo podobna. Wepnij ładowarkę tutaj i na wyświetlaczu pojawi Ci się mrugająca bateria. W momencie, gdy zostanie naładowana, ta bateryjka po prostu będzie pełna. Czas ładowania wynosi do dwóch i pół godziny. Pokażę Ci teraz, jak użyć konektora, który otrzymałeś w komplecie i do czego on służy. Konektor to bardzo przydatna rzecz, szczególnie kiedy jesteś nad wodą i braknie Ci prądu, na przykład w pilocie, w echosondzie bądź po prostu w Twoim telefonie. A więc podłącz konektor do Twojej baterii, weź kabel U S B, podepnij go, następnie możesz bez problemu naładować pilota. Tak to działa.